Cześć, na moim kanale jestem Bartek Zdybel. Dziś będziemy robić pierożki za 30 kukurydz. O, kukurydza tutaj mi urosła. Jeszcze chyba będziemy musieli ze 3 kukurydzy zasadzić. O, jeszcze jedną kukurydzę siejemy. Dobra. Subskrybuj kanał. A będzie się lajka daj pod tym filmem. Dobra. Robimy te mąki z kukurydz. Ja z myszką gram, bo najlepiej mi. Bo mi dotyk telefonie się zepsuł. Dobra, 5 będę miał ciast. Dużo nawet. Dobra, i mi nikt to rośnie, a ja będę... Mam na razie pierożków 210. O, to wezmę tutaj. A będę miał... Zaraz zobaczymy, ile będę miał z pierożków. O. Mam problem trochę, bo mi tu grzybów nie starczy. To nie zapomnij, subskrybuj kanał. Jak subskrybujesz kanał, daj dzwoneczek. Dobra. Dobra, o chleba brak. I teraz będziemy... O, urosło chyba. Nie, wątpię sobie urosło. A prawie urosło. To zobaczymy to. No, to jeszcze nie. 190 jabłuszek, 20 soczków. O tych to będę miał dużo soków. O tych to równo. O, 26 mam. Dużo na sporo. Dobra, tylko ty mi kukurydza urosła. Jest, urosła kukurydza. I teraz <clears throat> robimy ostatnio. Dobra, ostatnio robimy pierożka. Jest ciasto i 10. O, idealnie grzybów wystarczyło. No to zobaczymy. Mam 270 pierożków, a 60 pierożków zostałem, to nawet dużo. Dobra, i jeszcze będziemy robić samochód. Zobaczcie, tu mam samochód kupiony. Nie mam kupionego samochodu. To teraz idziemy kupić samochód. Dobra. Oj, za daleko poszłem. Kupiłem samochód. To teraz będziemy robić ten samochód. Koła 4, śrubeczek, oj. Dobra, robimy. Robimy śrubki, zakręcamy, blachy. Dobra, prawie.
Dobra, robimy śrubki. Robimy, robimy, prawie, prawie. Jeszcze kable będą. 10 kabli, 20, 10. O, prawie samochód zrobiłem. Oj, mogę sprzedać, to sprzedam samochód, sprzedaj. I teraz, dobra, subskrybuj kanał, lajka daj pod tym filmem. Jak będę miał 30 subskrypcji, będę miał tych drzew udziobanych 3000, listewych 3000 i tego 3000. To cześć, ja kończę.